Maryna i Roman zabiorą nas dzisiaj w ciekawe miejsce na Śląsku, by tam zmierzyć się z trudnościami języka polskiego. Bo jak się okazuje, nasz język nie należy do najłatwiejszych. W programie gościć będziemy znakomitych ekspertów, którzy pomogą nie tylko Romanowi i Marynie rozwiązać wiele problemów językowych. Każdemu z nas przyda się krótka lekcja języka polskiego. Naszymi ekspertami będą także przedszkolaki, młodzież i seniorzy. Maryna i Roman zapraszają na wspólną przygodę z językiem polskim i jego zawiłościami.
Marina, zapraszam Cię na spacer we dwoje uliczkami Nikiszowca. Czy byłaś kiedyś tutaj?
Nie, jestem tutaj pierwszy raz, dlatego bardzo się cieszę. Słyszałam, że w dwa tysiące jedenastym roku Nikiszowiec zdobył czwarte miejsce w rankingu siedmiu nowych cudów Polski, zorganizowanego przez National Geographic Traveler. Słyszałeś o tym?
Nie, nie wiedziałem o tym, ale nie dziwi mnie to, bo to fantastyczne miejsce. Nikiszowiec to dzielnica Katowic, która zaprojektowała dwóch architektów, Emil i Georg Zillmanowie. Nazwa pochodzi od dawnego szybu Nikiszach. Obecnie nazywa się Poniatowski.
A kto mieszkał w tych budynkach?
Pierwsi osiedlili się tutaj robotnicy z kopalni Gisie.
Architektura tego miejsca jest taka spójna i imponująca. Najbardziej podoba mi się ta mozaika z sześcioma pięknymi różami.
To znak rozpoznawczy tego miejsca, ale pamiętajmy, że program Brawo Polski nie jest program historyczny, tylko językowy.
Tak, masz rację, straciłam głowę dla tego miejsca. Może dlatego, że jestem tutaj pierwszy raz?
Skoro pierwszy raz tutaj jesteś, proponuję, by dzisiejszy program poświęcić liczebnikom. Co ty na to?
Zgadzam się. To dzisiaj porozmawiamy o liczebnikach.
Co to są liczebniki?
Liczebnik to liczba. Nie wiem. Liczebniki są chyba podobne do liczb. To stare kalkulatory. Znaczy <laughs> kalkulatory. Liczebniki to są nazwy liczb.
Mógłbyś dokończyć przysłowie każdy kij ma
Dwa końce. Dwa końce. Dwa końce.
dzielić włos,
Na cztery. Głowie?
wyglądać jak
Dwie krople wody. Tak samo jak dwie krople wody. Być podobnym jak dwie krople wody.
ostatni będą,
Ostatni będą pierwszymi. Ostatni będą pierwsi, a pierwsi będą ostatni. Ostatni będą pierwsi, a, a pierwsi będą ostatni. <laughs>
gdzie kucharek.
Sześć, tam nie ma co jeść. Sześć, tam nie ma co jeść. Sześć, tam nie ma co jeść.
A zgadzasz się z tym przysłowiem?
Wow, jakie ładne miejsce.
Fajnie.
Pięknie jest po prostu.
Nasze przedszkolaki wszędzie są pierwsze.
Świetnie sobie poradziły z liczebnikami.
Ale jeszcze więcej o liczebnikach powie nam nasz ekspert.
Maryna i Roman wspominali, że Nikiszowiec zdobył w dwa tysiące jedenastym roku czwarte miejsce w plebiscycie siedem najpiękniejszych cudów Polski. W tym zdaniu pojawiło się już, pojawiły się już trzy liczebniki. Jeden główny, siedem cudów Polski i dwa liczebniki porządkowe. Pierwszy to data, dwa tysiące jedenasty rok oraz e, czwarte miejsce w rankingu. To też liczebnik porządkowy. Językoznawcy wyróżniają kilka rodzajów, kilka kla-, klas liczebników. Są to liczebniki, tak jak powiedziałam, główne, jeden, dwa, trzy. Są to liczebniki porządkowe, pierwsza dama, drugie danie, trzecie miejsce. Są też liczebniki zbiorowe. Liczebniki zbiorowe, na przykład mam troje sań, a nie mam czworga drzwi. Oczywiście w zależności od wybranej typologii, oprócz tych trzech liczebników, tych trzech rodzajów liczebników, które wymieniłam, są jeszcze liczebniki na przykład ułamkowe, ćwierć, pół, półtora, czy też liczebniki mnożne, podwójny, potrójny. Ludzie lubią wiedzieć, czego ile mają, którzy są w jakiejś kolejności, lubią mieć porządek, lubią wiedzieć, czego się spodziewać. Liczebniki nieco fragmentarycznie, ale porządkują nam świat. Z liczebnikiem, z którym od dokładnie szesnastu lat mamy problem największy, jest liczebnik, e, który oddaje datę, czyli data, po prostu data. Data jest naszym problemem największym. Dlaczego mówię, że od szesnastu lat? E, ano właśnie wtedy było milenium, to był rok dwutysięczny i wtedy jeszcze całkiem czuliśmy się komfortowo. Natomiast rok później, gdy już e, Mieliśmy rok właśnie dwa tysiące pierwszy, dwa tysiące pierwszy, który, który to był rok? No właśnie, językoznawcy mówią, że dwa tysiące pierwszy. Dlaczego? No zastanówmy się. Przypomnijmy sobie czasy bardzo odległe, też tysiąc lat temu, gdy koronowany na króla Polski był Bolesław Chrobry. I to był rok tysiąc dwudziesty piąty czy tysiąc dwudziesty piąty? Nikt z nas nie powie tysiąc dwudziesty piąty. Oczywiste dla nas jest to, że to był rok tysiąc dwudziesty piąty. Tak samo teraz, dwa tysiące czternasty, dwa tysiące piętnasty, nie dwa tysiące piętnasty. Natomiast nie ukrywam, że wiele osób wykształconych w sytuacjach oficjalnych wybiera tę wersję nienormatywną. Często mówią, że walczą z normą. Grupą liczebników, które przysparzają nam bardzo duży problem, są to liczebniki, liczebniki zbiorowe. Nie wiemy, kiedy ich używać, nie wiemy, jak je, jak je odmieniać. Na przykład liczebniki, które pojawiają się w zdaniach przyjechało pięcioro dzieci albo mam czworo drzwi, pojawiają się w konkretnych kontekstach. Na przykład, kiedy może pojawić się liczebnik zbiorowy? Ano wtedy, gdy towarzyszy takiemu rzeczownikowi, który nazywa istoty młode. Istoty młode na przykład źrebie, e, szczenie, kocie i mam czworo kociąt, a nie mam pięciorga szczeniąt. Albo na łące biegało pięcioro źrebiąt, ale na łące nie było czworga źrebiąt. Tak? I to są takie liczebniki, które nam przeszkadzają, dziwią, nie umiemy sobie z nimi poradzić. W jakiej jeszcze innym, innej sytuacji użyjemy takiego liczebnika? Na przykład wtedy, gdy stoi obok takiego specyficznego, specjalnego rzeczownika, który my językoznawcy nazywamy pluralia tantum. I to jest y, liczebnik, który ma tylko liczbę mnogą. Na przykład spodnie, sanie, y, na przykład drzwi. I jak my powiemy? No powiemy, że w szafie mam troje spodni, a w domu nie mam czworga drzwi. No, czujemy, że coś jest nie tak, coś jakoś to dziwnie brzmi. Nie mówimy tak. Jest to dla nas dyskomfortowe. Tak? Jak mamy dyskomfort, szukamy jakiegoś wyjścia, jakiegoś rozwiązania. Co wtedy robimy? Ano wtedy na przykład, gdy mówimy o istotach młodych, ale te pię- tych pięcioro źrebiąt czy pięciorga źrebiąt, których nie było, nam przeszkadza, to mówimy, że na łące nie było piątki źrebaków na przykład. Prowadzących nasz program także jest dwoje. Jest zarówno kobieta, jak i mężczyzna. Zbiór różnopłciowy. Oboje serdecznie pozdrawiam.
To był bardzo ciekawy spacer, ale teraz pora już kończyć naszą wycieczkę i nasz odcinek.
Oglądajcie kolejny odcinek programu Brawo Polski.
Odwiedzajcie nasz profil facebookowy, zobaczycie tam wiele ciekawostek językowych i nasze zdjęcia z Nikiszowca.
Napiszcie do nas na adres brawo polski małpa gmail kropka com.
Do zobaczenia! To teraz ścigajmy się, kto pierwszy dobiegnie do kościoła.
Dobrze?